Cześć, nazywam się Anka Hostyńska i witam Cię w kolejnym odcinku Barefootowego Elementarza. Dzisiaj odpowiem na najczęstsze chyba pytanie, które słyszę. Czy zdrowo jest chodzić w barefootach po chodniku? Czy w ogóle można chodzić w barefootach po chodniku? Przyznaję, że sama miałam tą zagwozdkę i dlatego też długo zwlekałam z kupieniem swoich pierwszych barefootów. Aż w końcu poszłam po rozum do głowy i zaczęłam się zastanawiać tak bardziej logicznie, że przecież to jest naturalne. Chodzenie na boso po chodniku jest naturalne. A dlaczego? Nasze ciało ma swoją naturalną, fizjologiczną amortyzację. Mają ją wszystkie stawy, ale przede wszystkim podstawą naszej amortyzacji są nasze stopy. Jeżeli stopa pracuje prawidłowo, jeżeli w stopie mamy wszystkie trzy łuki prawidłowo wysklepione, czyli łuk podłużny przyśrodkowy, łuk podłużny boczny i łuk poprzeczny. Co to znaczy, że jeżeli na przykład masz płaskostopie, to możesz tego łuku tutaj nie mieć, mieć go wypłaszczonego. Jeżeli masz płaskostopie poprzeczne, to nie masz tutaj tego łuku, który jest poprzeczny, albo po prostu masz go zmniejszonego. I jeżeli te trzy łuki pracują prawidłowo, stawy w stopie w ich zakresie mogą pracować, mięśnie mogą pracować prawidłowo, to mamy super amortyzację i spokojnie możemy chodzić po chodnikach, po twardych nawierzchniach. Nasze ciało też do tego jest stworzone, nie tylko do miękkich nawierzchni. Ale oczywiście, jeżeli stopę pakujemy w taki tradycyjny but, gdzie jest ściśnięta, albo też masz mocniejsze płaskostopie, no to twoje ciało już ma trochę mniej amortyzacji. Dlatego też, jeżeli wówczas chcesz przerzucić się na barefooty, to albo przed ich zakupem, albo już po zakupie zacznij ćwiczyć stopy i stawy skokowe, ale też po prostu zacznij normalne ćwiczenia, normalne treningi wykonywać na boso. To już da bardzo dużo do lepszej amortyzacji kolan, bioder czy kręgosłupa. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o zdrowym przerzucaniu się na barefooty i mieć dostęp do 6 zestawów ćwiczeń na wspomaganie stóp i stawów skokowych w tym przejściu na barefooty, to zapraszam Cię do mojego barefootowego mini przewodnika. Link znajdziesz pod materiałem. Jest jeszcze inny problem. Zapewne masz w głowie, no dobra, to skoro my mamy swoją naturalną amortyzację, to po co tradycyjne buty mają amortyzację? Po co w ogóle w butach amortyzację?
Ano, już Ci tłumaczę, jak to powstało, chociaż też nie do końca rozumiem, kto wpadł na taki cudowny pomysł. Ponieważ jeżeli nasza stopa jest w bucie, takim normalnym bucie, gdzie nie może pracować, gdzie ma zablokowane stawy, zablokowane mięśnie, no to wówczas nie mamy dobrej amortyzacji. Wówczas odbierana jest nam ta odpowiednia fizjologiczna amortyzacja naszego ciała. No i nie wiem, kto wpadł na pomysł, że zamiast uwolnić tą stopę i pozwolić jej prawidłowo pracować i odzyskać tą fizjologiczną amortyzację, to ktoś sobie wymyślił, że dołoży amortyzację zewnętrzną do buta. I tak powstała amortyzacja w butach, czyli nasza zewnętrzna amortyzacja. I co jest w tym złego? Ano to, że jeżeli mamy grubszą podeszwę i dużą amortyzację w bucie, to automatycznie zmienia się nasza biomechanika chodu. Zaczynamy chodzić całkowicie inaczej. Najczęściej mocno walimy piętą o podłoże. Chodzimy z pięty, oj, nie w tą stronę. <laughs> Chodzimy z pięty i pierwsze uderzamy nią o podłogę, albo też po prostu sobie tak klapiemy stopą. I dlatego też, jeżeli przerzucimy się na barefooty i nadal będziemy chodzić dokładnie w ten sam sposób, też waląc piętą o podłoże, no to nie dziwne, że wtedy będą cię kolana i biodra boleć. Ja sama ze zdziwieniem zauważyłam, jak zaczęłam chodzić w barefootach, że jak przyspieszam, to czuję to dudnienie pięty o podłoże nawet w głowie, że miałam wrażenie, że mi mózg aż po prostu dudni. No i potrzebowałam trochę czasu, żeby odzyskać tą prawidłową biomechanikę i móc normalnie na co dzień robić te do 10 kilometrów po Krakowie bez uszczerbku dla stawów. Dlatego też, jeżeli się przesiadasz na barefooty, to zadbaj o prawidłową biomechanikę chodu, o prawidłowe ustawienie stóp podczas chodzenia. Już Ci pokażę, jak to zrobić, a na koniec wykonamy ćwiczenie, które trochę wspomoże amortyzację naszych stawów, wspomoże nam amortyzację stopy, no i w ogóle warto wykonywać regularnie ćwiczenia stóp, czy już chodzimy w barefootach, czy dopiero mamy to w planach. Dobra, no to przechodzimy do praktyki. Często chodząc w normalnych butach właśnie z amortyzacją, idziemy mocno od pięty, uderzając nią mocno od podłogę. Mam tutaj trochę mało miejsca, więc to nie jest takie dla mnie proste pokazać tego chodzenia od pięty. Albo też chodzimy człapiąc całą stopą.
Tymczasem my potrzebujemy rzeczywiście chodzić od pięty, ale położyć delikatnie piętę od spodniej strony i przetoczyć stopę do palców. Bardzo ważna jest ta propulsja, czyli przejście od pięt do palców. I to możesz też sobie poćwiczyć, że wyobrażasz sobie, że twoje stopy to są takie płozy od fotelu bujanego i się przetaczasz od palców do pięt, nie unosząc jakoś specjalnie wysoko. I jak przechodzisz do palce, to pięty już nie dotykają podłogi, jak przechodzisz na pięty, to palce nie dotykają. Czyli nie ma takiego momentu, kiedy jednocześnie pięty i palce dotykają podłogi. I później próbujesz to przełożyć na chodzenie. Czyli kładziesz spokojnie, delikatnie stopę, tak w takim momencie, jak tutaj masz, kiedy się przetaczasz na piętę. Czyli nie przetaczasz się tyle, tylko delikatnie, prawda? Że kładziesz sobie tutaj piętę i przetaczasz się do palców. I możesz zrobić tak, że na początku będziesz myśleć jedną nogą, że idziesz od pięty delikatnie do palców, na przykład ileś razy prawą nogą, potem lewą, a później dopiero myślisz o obydwu stopach naraz. I ważne jest, żeby na początku, chodząc po chodniku, chodzić właśnie powoli, wtedy, kiedy się nie spieszysz, bo jesteś w stanie myśleć o tym, jak stawiasz stopy, a prawdopodobnie jak zaczniesz się spieszyć, to wrócisz do tego swojego naturalnego chodu, naturalnego, zwalenia piętą albo z jakiegoś uderzania o podłoże. Co możemy zrobić, jakie ćwiczenie możemy zrobić też dla dobra naszych stawów skokowych, ścięgna Achillesa i stóp? Jak już zgrzaliśmy trochę stopy tą propulsją i w ogóle polecam Ci, szczególnie jeżeli masz barefooty i gdzieś na coś czekasz, coś robisz, to właśnie tak sobie przetaczać stopy, przyzwyczajać się do tego, że jest to przetoczenie. Okej, a teraz samo ćwiczenie. Dobrze jest się oprzeć o jakąś ścianę albo cokolwiek przed sobą. Przednią nogę zostawiamy zgiętą, tylną nogę kładziemy na palcach. Powolutku oddychając, odkładamy piętę do tyłu, a później z wydechem, napinając brzuch, robimy szybki ruch kolanem do góry. Wdech do tyłu, powolutku i ten ruch do góry robimy odpychając się od stopy. Odepchnięcie od stopy. Dociskamy powoli, czyli od palców. Powolutku cała stopa się dociska i szybko do góry odepchnięcie. I tak kilka razy prawą, kilka razy lewą, bez spieszenia się. To jest ćwiczenie, które możesz wykonywać codziennie, chociaż polecam tak mniej więcej co drugi dzień, albo przynajmniej raz w tygodniu zrobić. Jeżeli wykonujesz jakikolwiek swój trening, to możesz je zrobić jako rozgrzewkę, żeby rozgrzać bardziej stopy, stawy skokowe i ścięgna Achillesa. I możesz sobie spróbować właśnie zrobić parę powtórzeń jedną nogą, Po czym stanąć na obydwu nogach i sprawdzić, jaka jest różnica i czy odczuwasz różnicę. Oczywiście później jeszcze wykonać to samo ćwiczenie na drugą nogę. Okej, to tyle na dzisiaj. Za tydzień odcinek specjalny będzie porównanie butów zimowych z różnych firm. Pokażę Wam, czym się różnią barefooty z różnych dostępnych firm. Będę pokazywać 3 marki. No i myślę, że to trochę rozjaśni, co i jak z barefootami na zimę, dla kogo, które buty, co najlepiej wybrać. Więc koniecznie zaobserwuj mój kanał i wpadaj tutaj w kolejny piątek na kolejny odcinek Barefootowego Elementarza. Do zobaczenia! Pa, pa!